Ogólnie to robię test takiego arbuzowego loda, bo sobie włożyłam go na 5 godzin do zamrażarki, zwykłego arbuza, powyjmowałam pestki i ładnie ukroiłam. To są jakieś kosteczki lodu. No tutaj. No i na razie jest strasznie twardy, widzicie, że jest w śnieżku, co nie? Na razie go chyba ugryźć nie mogę, bo jest strasznie twardy. Strasznie dobry. Taki czysty smak arbuza jest na serio czuć. Bardzo mocno. Jest strasznie dobry. O. Polecam. Na serio. Zimny arbuz, taki lód normalnie. Tak jak w Lękawiczu kiedyś były arbuzowe lody, no to ja jadłam. To prawie tak samo, tylko na patyku normalnie. Tylko na razie jest strasznie twardy. I za chwilę będzie też ten. Teraz będzie test drugiego loda. No więc to jest z jakimś sokiem, nie wiem. I zobaczymy się, jak go nabiorę na łyżkę. No więc to trzeba chyba tak nabierać po prostu. Próbuję. No, sok pomarańczowy, tylko że zimny, zamrożony. Więc temu daję 9 na 10, ale jeśli by, no bo jest trochę twardy, a jeśli by było krócej w zamrażarce, to by było 10 na 10. Jeszcze raz spróbuję. Polizałam. A temu daję no tak 8 na 10, dlatego że w sensie trudno to się wyskrobuje i no ja tak średnio lubię sok pomarańczowy taki, a szczególnie taki zamrożony. Więc na dzisiaj to na tyle. Pa!